Marcin, a tobie, ty jak myślisz po tym dzisiejszym dniu?
Myśl, myślę, że z tymi marszami jest trochę tak jak z banerami wyborczymi. Nie sądzę, żeby ktoś zmienił zdanie pod wpływem baneru czy pod wpływem marszu. To ma umocnić twardy elektorat jednej i drugiej strony. Natomiast to, co może zmienić los tych wyborów, to są ludzie młodzi. I mam wrażenie, że obie opcje zapominają o tych ludziach młodych, nie wychodzą do nich z konkretną ofertą, nie potrafią ich zmobilizować. I trzeba do młodych ludzi apelować, że niezależnie od tego, na kogo głosowaliście w pierwszej turze, niezależnie od tego, czy jesteście zdenerwowani, może rozczarowani, no to nie ponoście się tym emocjom, tylko idźcie na drugą turę i głosujcie na tego, na kogo jest wam najbliżej głosować. Myślę, że to jest szalenie ważne. Wielki szacunek na przykład, bo to robią ludzie młodzi sami, na przykład jak Paweł Mrozek z Akcją Uczniowską. Oni potrafią działać, mobilizować swoich rówieśników, ale tego brakuje u polityków, czasami brakuje też u dziennikarzy. Naprawdę potrzebna jest mobilizacja młodego pokolenia.